Michael?
Siemano, witam was w nowym rodzaju filmu na moim kanale. Jest to swego rodzaju teoretyzowanie na temat tego, jak dany killer, tym razem nie nielicencjonowany, tylko licencjonowany. Będziemy mówić o Michaelu Myersie. Spróbujemy sobie ustalić, dlaczego właśnie on, w jakich okolicznościach, jak to się stało, że on został wybrany przez byt i jak to się stało, że on do tego wymiaru bytu trafił. Więc bez zbędnego przedłużania zapraszam was do oglądania. Dobrze, więc może zacznijmy sobie od tego, kim w zasadzie był Micheal Myers. W historii postaci w Dead by Daylight opisywany jako ziarno zła, czystego zła, które jest po prostu złe i jedynym jego celem w życiu jest zabijanie. Opisywany jest jako osoba, która wręcz musi zabijać, bo to jest jedyną rzeczą, która tak naprawdę daje mu spokój. Jeśli chodzi o filmy, to tak naprawdę Micheal Myers jest owiany dość dużą tajemnicą w pierwszym, najpierwszym, że tak się wyrażę, filmie, w którym Micheal Myers jest, czyli ten Halloween wyreżyserowany przez Johna Carpentera. Pokazuje nam chłopca, który w pewnym momencie po prostu ubiera się w strój klauna, zakłada maskę, bierze nóż kuchenny i zabija swoją starszą siostrę. Następnie wychodzi przed dom z nożem w masce i przychodzą jego rodzice, którzy ściągają mu tą maskę i pytają, co syn zrobił. Potem się okazuje, że syn po prostu, tak jak już powiedziałem wcześniej, zabił swoją siostrę i przez to trafia do szpitala psychiatrycznego, który według już opowieści i w sumie tego, co można było zobaczyć potem w filmie, w praktyce, nie zadziałało to na Michaela dobrze. Wszyscy myśleli, że uda się może jakoś naprostować jego psychikę, że da radę po prostu go wyleczyć, ale to, jakie warunki miał w tym psychiatryku, czyli niezbyt dobre traktowanie go, ciągłe krzyki innych chorych, wszechobecna psychoza. To spowodowało, że Michael tylko bardziej zamknął się w sobie, a w pewnym momencie po prostu uciekł i zaczął zabijać.
I tak właśnie prezentuje się treść filmu, której wam streszczać nie będę, bo nie ma to większego sensu, ale protagonistką serii jest Laurie Strode, antagonistą oczywiście Micheal Myers i od razu zaznaczę, że mam zamiar sugerować ją tutaj nie filmami, które wychodziły ciągiem, czyli te różne inne Halloween 4 i tak dalej. Będę się sugerował filmami, które są po prostu kanoniczne według jakby nowego, że tak powiem, kanonu, czyli pierwsza część, ewentualnie druga i ta z 2018 plus Halloween Kills, czyli ta najnowsza. Tam oczywiście Michael nie jest w wymiarze bytu, ale mam zamiar się sugerować tylko tym, gdyż z tego co słyszałem, nie wiem, bo nie oglądałem, tych filmów jest za dużo, żebym mógł je obejrzeć, a też nie za bardzo mnie tak szczerze interesują, tym bardziej, że nie są uważane za kanon Halloween, więc z tego co słyszałem, jeśli mówię źle, możecie poprawić mnie w komentarzu, ten Micheal Myers z tych dalszych filmów, z tych co się ciągnęły bardzo długo, jest po prostu finalnie dziełem, wytworem jakiegoś kultu i można byłoby pod to podciągnąć jakiś kult bytu, ale nie za bardzo wydaje mi się, żeby to miało sens. Czyli podsumowując, Micheal Myers, dziecko, które zabiło siostrę, potem psychiatryk zniszczył go już do końca, następnie, gdy z tego psychiatryka się uwolnił, stwierdził, że dobrym pomysłem będzie mordować każdego po drodze, kto mu przeszkodzi w wyeliminowaniu swojej rodziny, jaką jest Laurie Strode. Skoro już wiemy, kim był Michael, przypomnijmy sobie w pigułce, jak działa nasz byt, czyli jest to po prostu kosmiczna istota, która potrafi tworzyć własne wymiary i która chodzi po światach tylko i wyłącznie po to, żeby szukać dobrych materiałów na to, by móc zbierać emocje, których potrzebuje do pożywiania się, czyli najsilniejsze emocje to jest strach, cierpienie i tak dalej. Miłość też, tylko że miłość, jakby miłość pod tym względem, że ona po prostu wzmacnia cierpienie, które wynika z tego, kiedy ta osoba, którą się kocha, cierpi. Więc generalnie chodzi o takie mocno negatywne emocje, byt się nimi żywi i działa on w ten sposób, że przychodzi do świata, lokalizuje osobę, która ma według niego duży potencjał zabijania i na podstawie tego potencjału potem oddziałuje na świadomość, na mózg osoby i na świat zewnętrzny, posiłkując się właśnie tymi złymi emocjami i makabrycznymi wydarzeniami, których ludzie się dopuszczają za jego pokusą po prostu. Im więcej jest tych emocji spowodowanych przez byt, im więcej jest ludzi, na których byt oddziałuje, co na przykład daje nam do zrozumienia historia Dredge'a, tym byt ma potężniejszy wpływ na ten świat, na który oddziałuje i z którego chce wyciągnąć po prostu dusze, które są mu potrzebne, by realizować potem jego próby. No więc skoro już powiedzieliśmy sobie, jak oddziałuje byt i kim jest tak naprawdę Michael, możemy przejść, dlaczego akurat on. No moim zdaniem odpowiedź jest oczywista. Tak jak sami twórcy Dead by Daylight opisują Michaela jako po prostu ziarno czystego zła. To, że on nawet nie widział w zabijaniu nic złego, on po prostu to robił, bo to mu dawał spokój. Więc wydaje mi się, że przez to właśnie, że on nie miał żadnych oporów i tak dalej, dlatego został wybrany przez byt, bo byt widział już ten potencjał od razu na początku. W jaki sposób byt mógł na niego działać? Wydaje mi się, że już po prostu od dziecka ujrzał w nim ten potencjał i tak naprawdę historia Michaela, to co się działo przed, to co się działo po, jest owiana wielką tajemnicą, więc wydaje mi się, że to po prostu jest dzieło bytu, że on jakoś na faktycznie nieświadome dziecko po prostu oddziaływał w taki sposób, że po prostu skłaniał go do tego, żeby móc go finalnie ciągnąć do swojego wymiaru. I warto też wspomnieć, że Micheal Myers nie jest zwykłym człowiekiem. Nie jest to istota, która ma zwykłą siłę. On po przejechaniu przez samochód wstaje dalej, po postrzale również wstaje dalej, nawet po spaleniu żywcem wstaje dalej i idzie dalej zabijać, więc to nie jest zwykła osoba. I wydaje mi się, że byt miał tą świadomość i dlatego tak długo mu zajęło zabieranie go do swojego świata, bo możemy spojrzeć, ile w sumie Michael miał ofiar w całym filmie. Wiadomo, że to nie można tak dosłownie przekładać, bo film to film, a gra to gra, ale teoretyzujemy sobie, prawda? No więc w jaki sposób Michael przedostał się do wymiaru bytu? Tego również nie wiemy. Generalnie w historii Michaela w Dead by Daylight nie jest to nawet za bardzo opisane, bo jest opisany tylko fragment filmu, jak Michael jest w psychiatryku i jak on potem z niego ucieka, więc najprawdopodobniej zakładałbym taki scenariusz, że po wykonaniu tam iluś morderstw, kiedy byt był już w stanie otworzyć, zrobić przejście między światami, wtedy po prostu wziął Michaela do siebie i najzwyczajniej w świecie wykorzystywał go do swoich prób. A więc podsumowując, Micheal Myers, dziecko, ziarno zła, który od początku był przesiąknięty czystym złem, nawet nie wiadomo dlaczego. Człowiek, no nie można go nawet nazwać człowiekiem, jest to jakiś nadczłowiek, przez co oczywistym jest, dlaczego byt go wybrał i dlaczego skłaniał go do dalszych morderstw. Jestem w stanie uwierzyć, że byt bardziej oddziaływał na osoby postronne niż na samego Michaela, gdyż to osoby postronne wysłały go do tego psychiatryka i osoby postronne zapewniły mu takie okoliczności, które sprawiły, że Michael zamknął się jeszcze bardziej w sobie niż był zamknięty, dlatego wydaje mi się, że to bardziej byt oddziaływał na te okoliczności, bo Michael już sam w sobie był bardzo zły i nie chciał nic zrobić innego, tylko zabijać, więc byt za bardzo nie musiał na niego tam mocno oddziaływać, więc zakładam, że właśnie w ten sposób się to wydarzyło, a potem, gdy już Michael wystarczająco dużo zrobił, byt mógł po prostu otworzyć przejście między światami i zapewnić sobie pożywkę właśnie z Michaela, a także z Laurie Strode, bo oczywiście ona też jest w Dead by Daylight uniwersum. No więc w tym filmie to by było na tyle. Mam nadzieję, że taki krótki format, taki nieco inny wam się spodobał, taki nieco luźniejszy. Możecie dać znać w komentarzach, jak wam się takie coś spodobało i czy chcecie więcej takich odcinków. Też mam zamiar nagrać także tego typu film na temat reszty killerów, którzy są licencjonowani. No więc dziękuję wam za oglądanie, zapraszam was na mojego Discorda, Twitcha, na którym streamuję, a także jeżeli chcecie mnie wesprzeć, to na mojego Patronite'a. A w tym filmie to już by było na tyle i zapraszam was na następne filmy. Jeszcze tylko wspomnę, że wybiło 500 subów, wam bardzo dziękuję. I macie pomysły na jakiś specjał, coś co chcielibyście na moim kanale zobaczyć z tej okazji, napiszcie też w komentarzu. Ja postaram się coś wymyślić, coś zorganizować i zobaczymy, co przyniesie przyszłość. Na razie to się z wami żegnam. Do następnego. Siema.